Pierwszy trap jest na dwie osoby i wygląda tak. Tutaj są ender chesty i to jest trap na dwie osoby. Jedna osoba oczywiście rzuca dripy tutaj, a druga na dole osoba robicie tak. Tutaj sobie stawiacie banery i rzucacie piasek i stawiacie tutaj dwa banery i wtedy go knokacie tutaj do rogu, żeby wystawał hitboxem i dostawał dripstone. Jak widzieliście teraz budowę trapa i do tego trapa są potrzebne aż trzy osoby i tak, jedna osoba stoi tam za tym szkłem i stawia tutaj typowi szkło. Druga osoba, czekajcie, gdzie to było? A tu. Stoi tutaj i trzyma banery w drugiej łapce i obrazy i po prostu musi tak knokać tam typa do łeba i tak obrazy mu stawiać, żeby nie wycykał i banery tutaj na łebie. I musicie dobrą kratkę znaleźć do bedrocka na tego trapa, żeby bombardam nie uciekł i po prostu stawia tu obrazy i knoka tam i szkło stawia. I najważniejsza rzecz, na górze musicie tepać tutaj na kraniec trapdora, żeby on od razu spadł i żeby tutaj szybko osoba mogła dripać, a żeby ten nie wylał tutaj wody czy coś. No to musicie maksymalnie tutaj, home, tepacie i po prostu dripa kolega. I to tyle.
I do trzeciego trapa potrzebne są dwie osoby. Oczywiście tepamy typa na krań trapdora i jedna osoba dripa, a druga tutaj bierze dźwignię w drugą łapkę i po prostu stawia tutaj dźwignię takiej obrazy, żeby nie wycykał. I ważne, tu jest drabinka i knokacie, żeby on nie był na tej drabince, tylko tu go knokacie, żeby był w tej wodzie, bo wtedy będzie tak podskakiwał i będzie trudniej mu rozkopywać i ten perły cykać.